Dzień dobry. Co łączy te tu stare graty, oprócz tego, że można je wygrzebać w śmietniku? Otóż stanowiły one kiedyś obiekty pożądania, na które nieraz oszczędzano długo. Mieć na przykład takiego Walkmana w podstawówce w latach osiemdziesiątych to było coś. Mieć taki komputer stanowiło, że się miało wielu przyjaciół. Ludzie brali kredyty na kamery wideo, które potem zalegały w szafach, zamieniali porządne zegarki na taki szajs. Słuchali muzyki, której niekoniecznie lubili słuchać, ale należało jej słuchać, ponieważ była modna. Stąd nazwa serii Towary Modne, której odcinek pierwszy teraz oglądacie. Drugi powód, dlaczego nazwałem tak tą serię, poznacie niedługo, a trzeci trochę później. W towarach modnych będę Wam chciał opowiedzieć, jak to było kiedyś, jak taki dziadziuś przy kominku. Ale kominka nie będzie, ponieważ kominki są w Krakowie nielegalne. Natomiast będą cegły i ten piękny oto stolik ze starych książek. Na razie tylko tyle, ponieważ zaraz za kadrem leżą farby, gipsy, rabiny i te wszystkie rzeczy, które są potrzebne raczej do filmu Cierpię, bo remontuję. Mam nadzieję, że moje cierpienia się kiedyś skończą i będziemy mogli poszerzyć kadr. Dziadziuś, który będzie tu do Was mówił, nie będzie miał jednak sklerozy i nie będzie co chwilę powtarzał, że kiedyś to było lepiej, kiedyś to było gorzej. Chociaż nie tak do końca, bo na przykład można było za makulaturę dostać papier toaletowy i szklankę, a teraz nie ma takiej opcji. Oprócz takiego pitu-pitu będę Wam chciał też przekazać odrobinę wiedzy, zwłaszcza humanistom, którzy mają uczulenie na całki. Obiecuję zatem matematykę bez chemii, G M O, glutenu i alergenów. Zacznijmy zatem od konkretów. Na początek gadżet, który połączy Zachód ze Wschodem. W początku lat sześćdziesiątych panowie z Philipsa opracowali standard kasety magnetofonowej, którą nazwali compact cassette. Ze względu na kiepską jakość początkowo kaset używano wyłącznie do nagrań słownych. Jednak wygoda obsługi sprawiła, że zaczęto ich używać także do amatorskiej rejestracji i odtwarzania muzyki. W Wietnamie w czasie wojny kaseta spopularyzowała się. Amerykańscy żołnierze mogli zabrać ze sobą swoją muzykę oraz pozdrowienia od rodzin, często przesyłane w paczkach właśnie na kasetach. Kasety rozpropagowały muzykę hipisowską, która początkowo nie była poważnie traktowana przez wytwórnie płytowe. A gdy magnetofon kasetowy zagrał podczas misji księżycowej Apollo, kasetę ujrzał cały świat. Jakość techniczna magnetofonów rosła, lecz wciąż było to urządzenie wymiarów co najmniej średniej wielkości torebki. Pod koniec lat siedemdziesiątych inżynierowie Sony dostali zamówienie skonstruować odtwarzacz o wymiarach porównywalnych z samą kasetą. Udało się i wkrótce każda zachodnia firma audio produkowała małe odtwarzacze, które można było zabierać ze sobą wszędzie. Na ulicach pojawili się młodzi ludzie z Walkmanami. osiemdziesiąte lata w obozie socjalistycznym nie były wesołe. Upadająca gospodarka nie miała czasu na takie bzdury jak Walkman. Kto chciał mieć tę zabawkę, musiał sobie ją kupić za dolary w Peweksie. A kto dolarów nie miał, mógł sobie użyć czegoś takiego.
W końcu jednak w osiemdziesiątym siódmym roku Polacy opracowali wyjątkowo siermiężny odtwarzacz, który nazywał się Kajtek. Był zarazem ostatnim polskim Walkmanem. Rosjanie produkowali pewną ilość tych urządzeń, nie aż tak dużą, żeby eksportować je do Polski. Jeden z przedstawicieli jest ten oto nieburżuazyjny Walkman. Stereoproigrywatiel kasetny Diana, model czterysta sześć. Ten radziecki cud techniki składa się ze stali, mosiądzu i odrobiny tworzyw sztucznych, czyli odwrotnie niż w przypadku produktów zachodnich. Słuszna jego waga zatem jest pół kilograma bez baterii, a wymiar też bliższy cegle. Jeśli porównamy go z zachodnimi rówieśnikami, robi się kiepsko. Co my tu mamy? Informację, że urządzenie jest wyposażone w elektroniczny autostop i dwa wyjścia audio, rzecz nietypowa. Na górze mamy cztery klawisze start, stop i przewijanie do przodu oraz do tyłu. Podczas przewijania trzeba przez cały czas wciskać przycisk. Niewygodne to i niepraktyczne. Do Walkmana można było dokupić pasujący wzorniczo zestaw głośników. Znając radzieckie rozwiązania, można założyć, że brzmiały nieźle, gdyż Rosjanie do głośników przywiązywali wagę. Przycisk stop wyrzuca nam kasetę, ale najpierw trzeba odchylić klapkę. Dopiero teraz kaseta wychodzi. Co my tu mamy? Radziecka kaseta o nazwie kaseta. Dobrze, zobaczymy, jak to urządzenie gra. Ale najpierw trzeba go nakarmić prądem. A prądu trzeba dużo. Cztery bateryjki. Może ja to przyspieszę. Udało się. Ponieważ ten Walkman nie ma głośników, jak większość Walkmanów, podłączymy go do wzmacniacza. Uwaga! Zaczynamy. Wystarczy może. Gra. Całkiem nieźle jak na trzydziestolatka. Nie trzeba było nawet wymieniać pasków klinowych, co w przypadku zachodniego sprzętu nie jest takie oczywiste. Bardzo mnie ciekawi, jak ten proigrywatiel wygląda w środku. Ale tam już zaglądniemy w następnym odcinku. Do widzenia.